Cześć, z tej strony Marwi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii ze zdrapek. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Dzisiaj mam jedną zdrapkę za pięć złotych, jest to neonowa siódemka. A w dalszej części opowiem o warunkach, jakie trzeba spełnić, żeby wziąć udział w konkursie. Tymczasem zaczynam drapanie. Trzeba znaleźć czarną siódemkę i wygrywa się przypisaną kwotę. Jeśli jest czerwona, to wygraną mnoży się razy dwa, a jeśli diament razy trzy. I szukamy siódemek. Tu jest ósemka, ósemka, czwórka, dziewiątka, piątka, szóstka, dwójka, dwójka, dziewiątka i, i szóstka. Czyli nie ma nic wygranej. A teraz o konkursie. Żeby wziąć udział w konkursie, to trzeba zostawić łapkę pod tym filmem. Po drugie, zasubskrybować kanał, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje. I napisać komentarz o treści majówka. Wszystkie te warunki będą w opisie. Wygraną będą zdrapki o wartości dwudziestu złotych. Wygrany będzie mógł wybrać, jakie zdrapki chce, lub zdać się na moją intuicję. I czas do czternastego maja. Tak, do czternastego maja macie czas, a siedemnastego maja na odcinku będzie losowanie i wybiorę szczęściarza bądź szczęściarę, która wygra zdrapki o wartości dwudziestu złotych. A tymczasem zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Do zobaczenia w, w kolejnym odcinku, który ukaże się za tydzień w piątek o piętnastej.